Wydawnictwo Instytutu Pamięci Narodowej wkracza na arenę międzynarodową. Dążymy do prawdy i dzielimy się nią. Upowszechniamy wiedzę o historii najnowszej. Kształtujemy oblicze Europy poprzez studia i badania. Nasi znakomici autorzy inspirują rzesze czytelników. Zajmujemy się historią XX wieku, II wojną światową i okupacją Polski, zagładą Żydów w niemieckich obozach koncentracyjnych, ofiarami zarówno niemieckiego, jak i sowieckiego reżimu totalitarnego, Polakami ratującymi Żydów w obronie prawdy historycznej. Publikujemy materiały dotyczące stosunków międzynarodowych i badamy naszą historię najnowszą. Nasze publikacje przedstawiają kluczowych bohaterów historii najnowszej. Prezentujemy zdjęcia autorstwa słynnych reporterów wojennych i przybliżamy historię najmłodszym pokoleniom. Śledzimy najnowsze trendy w branży wydawniczej. Odkrywaj historię Polski i Europy dzięki publikacjom IPN. Więcej książek, więcej informacji, więcej edukacji, więcej prawdy historycznej. Badamy, edukujemy, publikujemy. Wejdź w świat wydawnictwa IPN. Nasze doświadczenie to ponad 2800 publikacji w 16 językach.